Społem, Izys, Teatr Polonia to neony dziś kultowe, prawdziwe drogowskazy na mapie Warszawy. Zaprojektowane zostały w czasach komunizmu, bo stolica Polski miała konkurować z Nowym Jorkiem, Paryżem czy Londynem. Było ich przeszło 2000. Miały być wcieleniem socjalistycznej wiedzy i rozjaśniać blok wschodni, czyniąc z Warszawy europejską stolicę neonów.
To jest śpiew neonów. Niektórzy wielbiciele neonów właśnie się do tego dźwięku specjalnie podniecają i specjalnie podchodzą do neonów, żeby słyszeć, jak one cudownie brzęczą.
Jesteśmy w Muzeum Neonów w Warszawie, a oto Zofia Kozubska, absolwentka ASP, a w latach 1972-75 zaprojektowała kilkanaście neonów. Była specjalistką od skomplikowanych instalacji kwiatowych.
To było ponad 50 lat temu. Warszawa i Polska była bardzo, bardzo zmęczonym państwem i bardzo smutnym, brudnym, często no, takim niezadbanym. Wobec czego w momencie, kiedy miałam szansę zaprojektować neon i żeby on mógł zaistnieć na jakichś elewacjach, no to ucieszyłam się ogromnie, więc myślałam sobie, że to będzie taki prezent ode mnie dla Warszawy.
Rzeczywiście Warszawa, zniszczona w ponad 90% podczas II wojny światowej, straciła około 70 neonów, które oświetlały ją już w latach 30. XX wieku. Miasto zostało odbudowane w sowieckim monumentalnym stylu, neony, symbole reklamy kapitalistycznej, zostały zakazane. Wielka zmiana przyszła wraz z odwilżą po śmierci Stalina w 1953 roku. Od 1956 władze komunistyczne zachęcały do produkcji neonów jako antidotum na szarość. Plan nazywał się Neonizacja kraju i Zofia wzięła udział w tym przedsięwzięciu.
No to kto się mógł na to zdobyć? No tylko wariatki, które kochają Warszawę i które są gotowe dla nich za grosik popracować. I chyba tym byłyśmy motywowane, że nie zrezygnowałyśmy łatwo, bo jednak ja chyba z 5 czy 6 lat projektowałam neony.
Owszem, projektantkami tych świateł było wiele kobiet. Oprócz Zofii, Krystyna Kołodziej lub Magdalena Byczyńska.
To było takie fajne, takie słodkie i się chciało po prostu wychodzić wieczorami z domu, bo i w przeciwnym wypadku to tam latarnia jedna co od drugiej daleko, ledwo, ledwo świeciła i to było po prostu mrok, smutek i jakiś taki niepokój, że co ja tutaj robię. A jeżeli były neony, one dawały taką frajdę, jakąś taką, no chciało się żyć zwyczajnie.
W przeciwieństwie do krajów zachodnich neony w Warszawie nie reklamowały produktów, ale informowały o barach, kinach, a nawet księgarniach. Stały się wizytówkami miasta, miejscami spotkań. W grudniu 1981 roku w kontekście kryzysu gospodarczego i chcąc zapanować nad ludnością, generał Jaruzelski wprowadza stan wojenny i wydaje rozkaz wyłączenia wszystkich neonów. Warszawa pogrąża się w ciemnościach. Większość z neonów uszkodzona nie da się już ponownie włączyć. Ale dziś światło neonów powraca, na przykład dzięki takim firmom jak Studio Projektowe Neon, w którym pracuje Adrian Bojanowski. Hej Adrian, nieźle się tu bawisz.
Tak, jest to jednak zabawa, tak, bo to formowanie neonu jest to formą sztuki, którą no, jednak trzeba to swoje własne serce włożyć i być no, całym sobą z tym, tak.
Nawet jeśli nie ma białego fartucha ani grubych okularów, Adrian wytwarza neony w staromodny sposób. To nie są diody LED, ale w takim razie jak to działa? Jest to szklana rurka wypełniona gazem. Po zamknięciu końcówki i dodaniu elektrod podłączamy rurkę do prądu i neon się zapala. Ale jak uzyskać kolory?
Gazy są podstawowe dwa. Argon niebieski z połączeniem z rtęcią i neon czerwony, więc automatycznie już mamy dwa kolory, czerwony i niebieski. Żeby uzyskać inne kolory, są rury, które są bezbarwne, posiadające na ściankach luminofor. Z połączeniu z elektrycznością ten luminofor świeci, daje nam barwę taką, jaką chcemy. Na przykład zielony, żółty, niebieski, różowy, wszystkie kolory. Są też rury, tak jak tu trzymam w ręku, barwione w masie, czyli szkło jest niebieskie. W połączeniu z gazem daje kolor albo niebieski, czerwony, bądź można mieszać.
Adrian i jego firma uczestniczy w tworzeniu nowych neonów, ale też w naprawie starych, dziś kultowych, jak na przykład siatkarka, która sygnalizowała obecność sklepu sportowego na Placu Konstytucji. Zainteresowała się tym neonem artystka Paulina Ołowska i zorganizowała zbiórkę, aby siatkarkę odremontować. Neon zapalił się ponownie w 2005 roku. Jego miniaturę można spotkać w wielu barach w mieście, jako jednym z symboli neonowego demona, który nigdy nie opuścił Warszawy.
Walczyka w Warszawie, a jak walczyk to z chłopcem takim jak ty.